Cześć, witajcie na moim kanale. W tym odcinku zakup kolejny. Będą to monety. Powiem Wam, że dałem ogłoszenie na portal ogłoszeniowy. Kupię monety i odezwało się kilka osób. To jest jeden z zakupów moich. Są to monety za kwotę 70 zł. W takim oto pudełeczku pan mi przywiózł te monety. I teraz zobaczymy, co w nich jest. Pierwsza moneta jest okolicznościowa, to jest 100 zł. Tu mamy mapkę. 30 lat PRL. Kolejna okolicznościowa moneta 100 zł. Banknoty, co tutaj mamy? Diesat Kurun, Czechosłowacja, Czechosłowacja, Czechosłowacja. To, co to jest? Też Czechosłowacja. 5 banknotów czechosłowackich. 15 kopiejek. 10 kopiejek. 5 koron, to chyba jest Czechosłowacja. Tak, Czechosłowacja. Dwie korony Czechosłowacja. Ale słońce razi. To tu mamy jedną chyba koronę czechosłowacką, tak. Tutaj kolejna. 1 złoty. 1929 rok. 10 filer. Dwie korony Czechosłowacja 100 zł okolicznościowe. 5 kopiejek 1974. 20 kopiejek. Dwie kopiejki, jedna korona czeska. Tutaj mamy 5 forint. Tu jest rocznik, który, już Wam mówię, 84. 10 fenigów. Czechosłowacja, dwie korony, 2 złote. Jedna korona Czechosłowacja, 20 filer, 1 forint. Na razie nic specjalnego oprócz tych okolicznościowych monet. No i mapki. Zaraz ją pewnie sprawdzę magnesem, czy przyciąga. 50 kopiejek. Tu mamy okolicznościową monetę 200 zł, 75 rok. Zwycięstwo nad faszyzmem. Czechosłowacja, Czechosłowacja. To jest Chyba Bułgaria? Nie. Jugosławia? Albo Białoruś, nie wiem jeszcze. Dwie kopiejki, dwie kopiejki, 10 fenigów, 20 zł. Nic takiego, jeden lej, tego nie było. O, tą zostawimy na koniec. Tutaj nie mamy nic ciekawego. Jedna kopiejka. I teraz medal jakiś, Jan Paweł. Zobaczcie, ile to może być warte. Za całość dałem 70 zł z dowozem. Tu mamy dwie monety chyba srebrne. Zaraz je sprawdzimy. Tu mamy magnes. Nie przyciąga. Jest to srebro. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.